Kochani, jesteśmy w Gdańsku, rozpoczyna się Marsz dla Jezusa w ramach Tygodnia Jezusa. To jest niesamowity czas, niesamowite wydarzenie, kiedy chrześcijanie razem spotykają się w jednym miejscu. Słuchajcie, kochani, kiedy zapominamy o rzeczach, które nas dzielą, a skupiamy się na tym, który nas łączy, na Jezusie Chrystusie, piękne, wspaniałe rzeczy się dzieją. Kiedy chrześcijanie się łączą, według modlitwy, którą Jezus się modlił przed... Ostatnia jego modlitwa była, żeby oni byli jednym, tak jak ja jestem jednym z Tobą, z Bogiem Ojcem. Jezus, Bóg, Duch Święty są jednym. Jego pragnienie jest, abyśmy my byli jednym. Tydzień Jezusa, marsze, ewangelizacje w jedności, w jednym duchu, ku jednemu celu, to jest coś, coś pięknego.
Niebo, ziemia śpiewa wciąż, Jezus żywy jest. Niech stworzenie całe krzyczy, Jezus żywy jest. I my możemy śmiało głosić, Jezus żywy jest. By każdy mógł się dziś dowiedzieć, Jezus żywy jest. Przez całe moje życie będę
Kocham Jezusa! Cieszę się, że mnie zbawił. Chcę to obwieścić całemu Gdańsku. Pozdrawiam.
Zbawcy mym. Jest to, co najlepsze, otrzymałem, gdy znalazłem Ciebie. Znalazłem Ciebie. Znalazłem Ciebie. Znalazłem Ciebie.
Dlaczego idziemy w marszu? Chcemy uczcić Jezusa w tym dniu. Chcemy iść dla Jego chwały.
Czcimy naszego jedynego Boga, Jezusa.
Mógłbym tańczyć na ulicach miast, Jezus żywy jest. Czynić świętym każdy dzień, Jezus żywy jest. Radości strumień niesie mnie, Jezus żywy jest. Niech każdy ze mną śpiewa, Jezus żywy jest. Z ciemności wielkiej wyrwał mnie, postawił mnie na skale swej, bym mógł swe życie wieczne spędzić z Nim. Wybrałem to, by wierzyć, bo wcześniej Ty wybrałeś mnie. Zgubiony byłem, lecz do czasu, gdy znalazłem Ciebie. Znalazłem Ciebie. Znalazłem Ciebie. Znalazłem Ciebie.
Witam podczas finalnego spotkania Tygodnia Jezusa tutaj w Gdańsku na Targu Węglowym. Mamy program z kilkoma koncertami. Jest bardzo gorąco, ale myślę, że dzisiejszy dzień ma niesamowitą temperaturę duchową. Kiedy szliśmy w Marszu dla Jezusa, który dotarł na to miejsce, to wydaje mi się, że atmosfera na samym marszu była chyba najbardziej zaangażowana ze wszystkich poprzednich, które pamiętam. Ludzie, marszowicze bardzo fajnie reagowali, atmosfera była pełna takiego duchowego ładunku i życzyłbym sobie, żeby taki fajny kontakt, taka fajna współpraca z chrześcijanami była w każdym miejscu. No i oto dotarliśmy tutaj, błogosławiąc to miasto po drodze, jak tylko potrafiliśmy, śpiewając najlepiej jak się dało. I jesteśmy w tym miejscu, gdzie finalizując Tydzień Jezusa, mogliśmy posłuchać już kilku koncertów. W tej chwili mamy następny. I tak do wieczora. A to wszystko po to, żeby wyrazić, że kochamy Jezusa i chcemy o Nim zaświadczyć, tak jak apostoł Paweł powiedział, aby głosić wszelkimi sposobami. Każdy sposób, który mówi o miłości do Jezusa i reprezentuje to, że jest niesamowity. Warty jest tego, by go zastosować i oto właśnie to czynimy. Dziękuję.